There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope. Do you feel the vibes?
Siema, siema. Elo na live, dobra, dobra, chwila. Szybki test. Siemano, mordo. Strzelajcie łapki w górę, siema, siema. Witam was wszystkich, siemka. Siema, dobra. Już, dobra. Widzowie. Zbieramy na Freestyle, pamiętajcie, wpłacajcie. Przypominam. To raz, a dwa. Co jeszcze miałem powiedzieć? Czekajcie, tylko to wyciszę. Dobra, to może odpalmy ale coś na rowerze, później coś innego. Mówcie, czy mnie dobrze słychać, czy nie, bo ja nie wiem jakby, bo mi jedno raz pokazuje, a drugie, drugie ja nie wiem jakby czego mam się słuchać. Czekajcie. Dobra, lecimy. Czekajcie, w sumie to mogę wyciszyć. Idziemy na World. Dobra, jak mnie dobrze słychać, to git. Dobra, słuchajcie, za, za jakieś trzy minuty zrobię szybką przerwę. Będę musiał jedną rzecz ogarnąć. Yy, dobra. No sorry, bo mnie tutaj będę... No. No przepraszam was. Będę musiał jedną rzecz ogarnąć, wiecie? Jutro nie będzie live'a. No, czekajcie, mi coś zaczęło lagować. Boże. Mój komputer robi papa widocznie. Czekajcie, coś muszę sprawdzić. Mm.
Ej, co jest z moim laptopem? Nie wiem, czy wy widzicie to samo co ja, czy tylko ja widzę jakby, że mnie tak laguje. Dobra, nie. Nie, to jest mocne, to jest mocne, dosłownie. Wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Mój komputer odmówił współpracy. Aha, dobra, zdam pszczynę. Powinniście mieć przez chwilę laga, ale już powinniście go nie mieć. Teraz tak, po, zaraz mi za jakieś sekundy powiedzcie mi, czy, mi, czy lepiej teraz ekran działa, nie? Aha, pozdra- nie pozdrawiam tego poziomu. Dobra, wiecie co? Ja szybki A F K robię. Więc na razie donate'ów nie będę widział jak coś. Czekajcie chwilę.